Kilka dni temu Canon zamiast długo oczekiwanej R trójki wypuścił na rynek kolejny budżetowy obiektyw z mocowaniem R F, który według mnie jest taki sobie i wręcz pokusiłbym się o stwierdzenie, że jest on zbędny, ale o szczegółach pogadamy zaraz. Zacznijmy od ceny, która jest przegięciem, zwłaszcza w Polsce. Ja wiem, że żyjemy w kraju, który płynie socjalami, jak to mówi moja znajoma, nas na to stać, ale w tej konkretnej kwocie możemy kupić kanonowy obiektyw ze stałym światłem dwa kropka osiem albo z F cztery, tyle że z mocowaniem E F, a za różnicę w kwocie możecie załóżmy sobie kupić przejściówkę, jeżeli nie posiadacie, przy pomocy której będziecie mogli podpinać starsze obiektywy do nowych aparatów. Jeżeli przejściówkę posiadacie, no to wtedy tą kasę możecie spożytkować na cokolwiek innego, załóżmy na jakieś drobne akcesoria do waszego aparatu. Ewentualnie możecie nieco dołożyć i obiektyw R F piętnaście trzydzieści pięć jest wasz. Przy czym tutaj macie stałe światło dwa kropka osiem, co z kolei oznacza, że sprawdzi się on dużo lepiej w gorszych warunkach oświetleniowych i w dużo ładniejszy sposób rozmyje wam tło. A ten milimetr w tą czy w tamtą chyba nie robi wam aż takiej różnicy. Jeżeli zależy wam na czternastu milimetrach, to sugeruję wziąć pod uwagę szkło od firmy Samyang, które jest wyposażone w mocowanie R F, obiektyw jest w super cenie, no i do tego dochodzi jeszcze stałe światło dwa kropka osiem. Jedynym minusem tego obiektywu jest brak wbudowanej stabilizacji, ale wydaje mi się, że przy nowszych korpusach nie jest to żaden problem. No i obiektyw nie jest wyposażony w pierścień funkcyjny, ale do tego można się przyzwyczaić. Kolejnymi kwestiami są zniekształcenia, które w tym przypadku na sto procent będą występować, no i na pewno będzie problem z winietą. Skoro obiektyw piętnaście trzydzieści pięć robił coś takiego i producent o tym informował, informowali o tym różni recenzenci, no to w przypadku wersji budżetowej nie może być inaczej. Oczywiście jest to jakby charakterystyka i specyfika obiektywów szerokokątnych i można tego problemu w bardzo szybki, łatwy sposób się pozbyć na etapie postprodukcji czy na etapie edycji zdjęcia, ale dla niektórych użytkowników może być to niezły pain in the ass. Jedyne, co podoba mi się w nowym szkle, to gabaryty, ponieważ w porównaniu do piętnaście trzydzieści pięć mamy obiektyw, który jest dużo mniejszy i dużo lżejszy. I na tym w zasadzie się kończy. W porównaniu do E F-ów, wiadomo, mamy pierścień funkcyjny, stabilizacja obrazu będzie działała lepiej, no i silniczek, którego praktycznie w ogóle nie słychać. Chociaż te obiektywy kanonowe z mocowaniem E F i tak są w miarę ciche. Podsumowując, bardzo podoba mi się patent oraz idea, że Canon wprowadza coraz więcej obiektywów z mocowaniem R F i w teorii jest tak, że każdy powinien znaleźć coś dla siebie, każdy powinien mieć jakąś swoją półkę cenową. Ale w tym konkretnym przypadku wydaje mi się, że Canon trochę przesadził i pokusiłbym się o stwierdzenie, że jest to zabójstwo. Cena jest naprawdę bardzo wysoka i nawet sprawdzałem sobie cenę w Stanach Zjednoczonych, która jest od tysiaka niższa, ale w dalszym ciągu wydaje mi się, że jest to bardzo duża kwota. Dlatego jak ktoś z moich znajomych zapytałby mnie, czy polecam ten obiektyw, no to sugerowałbym dołożyć do piętnaście trzydzieści pięć z R F-em, albo sugerowałbym iść w drugą stronę i kupić E F A szesnaście trzydzieści pięć i problem jest rozwiązany. Chyba że komuś, tak jak wcześniej mówiłem, zależy na czternastu milimetrach, no to wtedy zostaje wam Samyang albo jakiś Rokinon. Dajcie znać, co myślicie na ten temat i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, cześć.